LPS Granica, odcinek 4.
Piorun!
Zostaw go, bo zaraz skończysz jak on.
Siadaj! Ała!
Ale błagam cię, dlaczego wy to robicie?
Czemu?
No czemu?
Ktoś może cierpieć?
Ale to mój chłopak.
Mój bratek. Mój braciszek.
Błagam cię, nie rób mi tego.
A ja ci zaraz zrobię.
Masz ty, jedna. Brat, obudź się.
O nie.
Armia!
Smoki!
Nie damy rady z nimi.
Właśnie, szybko. Trzeba dać Emi do szpitala, właśnie.
Szybko! Emi!
Jeśli chcecie, to możecie skończyć jak oni.
Nie, nie skończę.
Przepraszamy, przepraszamy.
Ej, nikt to nie chce się uratować.
Zostawcie mnie.
Proszę. Przepraszamy. Szybko!
O nie, oni uciekają. Ach, co za koszmar. Nie mogło się tak zdarzyć.
Chodź szybko.
Proszę zadzwonić po szpital, proszę. Przestań. Zadzwońcie po pogotowie.
Szybko! O nie! Proszę, pomóżcie mi. Co pani zrobi?
Zadzwonię na policję. Jak oni znikli?
W szpitalu.
Nie da się nic zrobić.
Ach, badania są złe. I co ma sami zrobić? Jeszcze tego nie wiem.
Przywieźliśmy wam tu kogoś.
Kogo? A, Emi, no. Co teraz?
Co się stało? Emi! Proszę się nie przemęczać. Wszystko będzie w porządku.
Ma rację. To my zostawimy was samych. Jakby co, to zadzwońcie.
Właśnie, dobrze.
Czy coś zrobicie. Ja się nie poddam się tak łatwo.
Co tu się dzieje? Przyszliśmy was odwiedzić. Emi? Lekarza! Emi gdzieś zginęła! Lekarza! O, co się stało? Policja. Proszę się nie martwić. Jesteśmy policjantami. Wszystko będzie w porządku.
W porządku? Już nie jest w porządku. Proszę się odsunąć.
Czemu? Co się stało?
Bo tak.
Przecież się nie zamordujesz.
Proszę stąd iść.
Kogoś my ci tutaj przynieśliśmy. Cześć, Emi.
Jesteś cała w krwi.
Wiem. Ale nic mnie nie boli. Co się stało? Emi, zaczekaj! Proszę, nie... Ona jest w ciężkim stanie. Właśnie, tak. My tam do niej pójdziemy. Chodź, Rose. Emi, co ty chcesz zrobić?
Co was to obchodzi?
Emi, posłuchaj mnie, jestem twoją najdroższą przyjaciółką. Wyjdź do mnie.
Czego?
Ale co ci się stało?
Nic.
Zmieniłaś się.
Nic mi się nie stało.
Słuchaj, Emi! Niewdzięczny bachor.
Teraz nie wiem, coś podyktuje.
Rose też to potrafi. Rose też to potrafi. Nigdy mi to... Piorun, odezwij się.
Spokojnie. Spokojnie, wszystko będzie w porządku.
Nie mam siły.
Witajcie, jesteśmy policją.
Dobra, dobra, chodźmy już.
O,
A, to idziemy. Chodź, Rose.
dam radę.
Ja nie muszę iść.
Musisz.
Musisz.
Leje mi się z ucha. No faktycznie.
A, dobra. Zapraszam do mnie. Ciemno tu, poczekajcie, oświecę światło. No czekajcie, ciemno jak nie wiem mgle. Kurde, nie mogę złapać światło. O, jest. O,
Co wy tu robicie? Szaleńcy! Nie do poznania.
o nie, coś się stało z moim domem.
Nie wiem.
O nie, to? Kto będzie teraz robić trika? A nasz dom?
O.
Szybko!
Zawsze. Mój dom. Kochany dom. Wcale nie. Za dużo. O nie. Kurde, nie. Może im też dom tam? Wszystko posprzątać trzeba, no. To oni.
Ktoś miał otwarte drzwi.
Ktoś! Pokażcie się! Co ty tutaj robisz?
Przyszłam. Przecież przyszłam ci pomóc.
Ktoś po dachu mi chodzi.
Oni są na górze. Ratuj się, kto może.
Czekaj.
Emi, spoko, wszystko w porządku.
Dobrze jest. Weź go stąd. Nie, zadzwonię na policję, aż się nim zajmę.
No, policja tu nic nie zaradzi, moja młoda. Chodź.
Właśnie, wręcz przeciwnie, zarazi.
Nie, ja mam...
Jakaś kartka tu jest. Zabiję ciebie i twoją przyjaciółkę Rose. O Jezu!
Jaka Rose? Ty? Ty mnie zabijesz!
Nie! Nie ja! To pisze przecież...
Ty tak przeczytałaś, że Rose!
Nie! To przeczytałam. Ja przeczytałam inaczej. Zabiję cię i twoją przyjaciółkę Rose.
Bo napisała Rose.
Nie! Wcale nie! Tak nie da. Każdy ma błędy.
Wszystko się dobrze skończyło.
Spokojnie. Kto tam?
Kiedy to się skończy?
Kto tam?
Matko, to oni, no ja. Boisz się.
Nie. To nie wiesz co.
Co to jest?
I tak skończyła się nasza historia.
Ech.
Yo!
Aj, dobrze skończyła.
Ła!
Co się stało?
Przecież wy nas zabiliście!
Nie pamiętacie?
Hmm?
Lol. Wiecie w ogóle, co to szkoła?
Przecież my chyba nie chodzimy.
No właśnie, nas zabiliście, prawie.
Prawie?
Matko, nie kłamcie, ja dzwonię naprawdę na policję.
To cześć, zmywam się.
No, spoko.
Przestań!
Dobra, to ja idę na górę.
Co to mój dom, wynocha! Wyjdź stąd.
Już wyszłam.
Wow. To też się zakończyła dobrze historia, ale to mnie trochę wkurzyło.
Uuu!